Witaj wspólna Europo! A teraz proszę o zabranie głosu burmistrza Strzelna, pana Da- Dariusza Chudzińskiego.
Kochani, sto lat temu na płycie tego rynku stał jeszcze pomnik cesarskiego, cesarza Niemców. Dzisiaj godni, wolni Strzelnianie, Polacy stoją na tym rynku, manifestując swoją niezależność i wolność. Stoją tutaj ludzie, którzy są cząstką Europy. Od piętnastu lat jesteśmy godnymi, wolnymi, niezależnymi Polakami w Europie. Jesteśmy za to wdzięczni i naszym pradziadom, którzy przywrócili nam wolność, i naszym ojcom, którzy wprowadzili nas do Unii Europejskiej. Cieszymy się bardzo z tego. Dziękuję bardzo serdecznie za zorganizowanie tego, tego uroczystego dnia. E, widzimy, że ktoś nad nami czuwa, pada deszcz, piękna pogoda, na nasze pola spada woda, cieszymy się z tego bardzo. Dziękuję serdecznie organizatorom tej imprezy, tej uroczystości. Bardzo dziękuję Domowi Kultury, ale szkołom. Dziękuję Wam wszystkim za przybycie. Dziękuję serdecznie.
Proszę o zabranie głosu dyrektora naszej szkoły, pana Tadeusza Twaruszka.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, cieszę się bardzo, że w tak ważnym dniu jesteśmy razem, pomimo złej pogody. Korzystając z okazji, e, zapraszam serdecznie na drugą część uroczystości europejskich na dwudziestego piątego maja. W tym dniu e, będzie piknik europejski na boisku naszej szkoły przy hali. No i druga ważna uroczystość organizowana przez naszych przyjaciół, szkołę Michelsona, będzie festiwal piosenki europejskiej. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za przybycie i zapraszam serdecznie na drugą część. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Na zakończenie symbolem dzisiejszego święta jedności będzie taniec integracyjny Belgijka.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld.
Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was er zo'n serpent. Nooit kan zij er bakje zouwen, nooit is zij is wel content.
Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld.
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn.
Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld.